Bo to jest kwarantanna dzień 16 i ja zaczynam taki kurs, jak kręcić filmy, żebyś mogła kiedyś kręcić filmy. To jest mój nauczyciel. Nie pracujemy w super sklepie IKEA, ale zaczynamy kursy kręcenia filmów i tam jest jeszcze ktoś, kogo bym chciała pokazać, ale znowu nie umiem obrócić. Ale... <laughs> Nie, wiecie co, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Generalnie będę robić co będę umiała, żeby dla was kręcić filmy. Takie krótkie, krótkie. <laughs> No to pa. Bo na kwarantannie w laniu można myć zęby 3 minuty. Zęby trzeba myć 3 minuty i to już zawsze minie człowiekowi 3 minuty. Tutaj szczoteczkę sobie tak zmoczę i tak nacisnę.
Basiu, Blanko oraz Hubercie oraz wszyscy, którzy jesteście tam. Jesteś darem, dla mnie jesteś darem. Jesteś darem, dla mnie jesteś darem.
Chcesz coś, Basiu, powiedzieć?
Kremik pachnie usi. No co ja mogę powiedzieć, że po prostu, wiecie, no dla mnie, tak w mojej codzienności to ta kwarantanna jest super, nie? Bo mogę sobie tak z wami tutaj tak kremik, siku, zaraz sobie zjemy jajeczko, no i tyle, nie? I w sumie to ja trochę staram się, jak Dawid Podsiadło mówi, żeby po prostu czuję, jak moje serce rwie się do ciebie. No po prostu mi się serce rwie do was od po prostu piątku. I jak wchodzicie, to ja po prostu mam takie czuję, jak serce rwie się do ciebie.
Do ciebie.
Jak mam bronić się, coś tam więcej. No i tak się cieszę z tej kwarantanny w sumie. Chyba jestem w innej sytuacji niż Polacy, bo ja jestem na kwarantannie całe życie. <laughs> Tylko na takiej hardkorze.
Jesteś darem, dla mnie jesteś darem. Jesteś darem, dla mnie jesteś darem. I teraz, kiedy siedzisz przed telefonem, i teraz, kiedy siedzisz przed komputerem, i teraz, kiedy siedzisz ze smartfonem, spojrzyj na kogoś, kto obok ciebie siedzi.
Spojrzyj mu w oczy bardzo głęboko.
Jak siedzisz w domu na kwarantannie, to też możesz wyjść przed dom, napić się kawki, tutaj kawka, i możesz też się pochylić przez minutkę albo dwie nad Słowem Bożym, a potem przez minutkę możesz się podzielić z babcią, dziadkiem, mamą, tatą tym, co ci to słowo zrobiło. Ja dzisiaj sobie tak usiadłam tutaj na parę minutek nad słowem i chciałam się z wami podzielić krótko jedną myślą, że Pan Jezus dzisiaj nam mówi o dwóch bardzo ważnych słowach. Pierwsze słowo to jest słowo trwać. Zachęca nas do tego, żebyśmy trwali w Jego nauce. Więc trwali, czyli w sumie może Pan Jezus w domu siedział. Też i tak trwał, albo gdzieś indziej siedział i trwał w nauce swojego Ojca. To jest strasznie trudne, żeby tak trwać. A z drugiej strony łatwe, bo nic nie trzeba robić. Więc po prostu zachęcam cię do tego, żebyś tak jak Pan Jezus trwał. A to trwanie ma nas zaprowadzić do poznania prawdy, która wyzwala. To już jest w ogóle jakiś kosmos. Ale myślę, że ten wielki post, który mamy, to właśnie to jest to. Poznawanie prawdy, czyli mamy dużo czasu na to, żeby siedzieć ze Słowem, poznawać Jezusa tak po prostu. Kim był, co robił, kim był tato Józef, kim była mama Maryja i kim było to dzieciątko, kim był nasz Zbawiciel. I ja wierzę, słuchajcie, że to słowo przemienia, więc może dzisiaj po prostu usiądź z prawdą, usiądź ze słowem i jak będziesz miał moment, to mi powiedz, co ci powiedziało. Fajnie się tak poczuć, jak taka pandzia za oknem i że ta kwarantanna to też jest taki czas, kiedy możemy zobaczyć, jak się czują zwierzęta w niewoli. Pani Pandzia, ja. Tak. A co sądzisz, Hubert? Ja chciałam, żebyś powiedział tutaj wszystkim tele i widzom.
Jedzie pociąg z daleka. Konduktor Barbara.
Dzień dobry, Beata Hnap-Stołek. Pogoda się popsuje, może to i lepiej, bo zdecydowanie lepiej pozostać w domach. Jutro więcej chmur.
Słuchajcie, jest czas na koronkę na Garbarskiej.
Jesteś darem, dla mnie jesteś darem. Jesteście darem, dla mnie jesteście darem. Jesteście darem, dla mnie jesteście darem. Jak ktoś nie ma Insta, to niech żałuje, bo nie zobaczył, jak Bacha tańcuje.
O, jesteś darem!
Basiu, jesteś darem.
Jesteś darem!
Bardzo wam dziękuję. Ta burza odsłania. Papież powiedział, odsłania. Odsłania. Ten kryzys odsłania, obnaża nas. To, czym się sami zasłoniliśmy. I otwiera nasze oczy na wspólnotę. Otwiera nasze oczy na to, że należymy do wspólnoty braci i sióstr. Jesteście kochani, jesteście potrzebni. Pokoju i dobra. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro, godzina 15. Można być tutaj, można być razem z nimi, z tańczącą Basią na Mikaelu. Zapraszamy. Nieważne gdzie. Ważne, żeby o 15 spotkać się i być razem z braćmi na modlitwie. Pokój i dobro!